Biuro rachunkowe, które stawia na przyjacielskie relacje i indywidualne podejście do klienta, to biuro, z którym zwyczajnie współpracuje się miło i efektywnie. Jeśli lubisz takie firmy, koniecznie obejrzyj ten materiał, w którym przedstawię WJ Biuro Księgowe. Zapraszam.
Opinię przygotował serwis biura-rachunkowe.waw.pl. Znajdź i porównaj biuro rachunkowe w Twojej okolicy.
WJ Biuro Księgowe to biuro, które wyróżnia się pod względem indywidualnego podejścia do klienta. Możesz liczyć na to, że tutaj sprawom finansowo-księgowym Twojej firmy zostanie poświęcone naprawdę wiele uwagi. Jest to bardzo ważne, chociażby z tego powodu, że szczegółowa analiza specyfiki działalności firmy to klucz do dobrania odpowiedniej formy opodatkowania. A to z kolei oznacza, że każdego miesiąca w Twoim portfelu będzie zostawało więcej pieniędzy. Indywidualne i przyjazne podejście w WJ Biuro Księgowe wyraża się też w sprawach czysto organizacyjnych. Współpracując z biurem można wygodnie przesyłać dokumenty drogą elektroniczną, a nawet poprosić, by biuro samo odebrało je z siedziby naszej firmy. Warto dodać, że WJ Biuro Księgowe specjalizuje się w obsłudze księgowo-podatkowej małych i średnich firm o dowolnej formie prawnej i różnym profilu działalności. To właśnie takie niewielkie firmy najbardziej potrzebują indywidualnego podejścia i zaangażowania ze strony biura, dlatego tutaj czują się najlepiej. WJ Biuro Księgowe oferuje też kompleksowe wsparcie na każdym etapie prowadzenia firmy, w tym na starcie. Dlatego jeśli dopiero myślisz o założeniu własnej firmy, w tym biurze znajdziesz wszelką pomoc, dzięki której szybko i w przyjemnej atmosferze wejdziesz do świata biznesu. Możesz mieć też pewność, że wszystkie rozwiązania, które zasugerują pracownicy, są najlepsze, gdyż są to osoby, które na bieżąco śledzą zmiany przepisów i podnoszą swoje kwalifikacje, uczestnicząc w szkoleniach. Podsumowując, dlaczego warto wybrać WJ Biuro Księgowe? Indywidualne podejście, pełne ciepła i zaangażowania. Specjalizacja w obsłudze księgowo-podatkowej małych i średnich firm. Udogodnienia w postaci obsługi dokumentów online i odbioru dokumentów z siedziby klienta. Zapraszam do przejrzenia profilu WJ Biuro Księgowe w serwisie biura-rachunkowe.waw.pl oraz do odwiedzenia strony internetowej, na której można zapoznać się ze szczegółową ofertą biura.